Mamy więc do prześwietlenia kilku podejrzanych naraz. Adam podpina manometr, by sprawdzić, czy ciśnienie paliwa jest w normie. Kuba w tym czasie przypina dodatkową masę, w razie gdyby winnym był niestykający minus. Ciśnienie jest porządne, nie ma do czego się przyczepić. To nie pompa. Przy okazji Adam sprawdził wszystkie bezpieczniki i styczniki. Tutaj też wszystko w porządku. Pora na kolejną jazdę testową z przypiętą dodatkową masą.
No dobra, silnik rozgrzany. Eee, I tak sobie obserwuję deskę rozdzielczą i powiem Ci, że
Na razie nie szarpie, nie?
nie szarpie, nie ma kontrolek.
No proszę bardzo.
Czyżby udało się naprawić przy pomocy bardzo prostej masy?
To by było ciekawe.
To by było ciekawe, no. To by było ciekawe.
Dobra, pojeździmy jeszcze trochę i myślę, że się zatrzymamy i ją odepniemy. <clears throat> I zobaczymy, czy będzie różnica.
No ale jest idealnie, zobacz. Przyspieszam, obciążam, to jak wcze- wcześniej. Zakręt w prawo był co prawda nie ten sam, ale, ale był zakręt w prawo. Nie ma ani e, e, sprężynki, spirali nie ma tej od świec, ani też nie ma czeka. Jedzie jak marzenie.
Nawet na prawym łuku. Jeśli po odpięciu tej dodatkowej masy problemy wrócą, winowajca zostanie namierzony. To zasilanie komputera.
No dobra, masa odpięta. Zobaczymy, jak teraz będzie się zachowywał.
Od razu trafił się skręt w prawo. Na desce jak na złość czarno.
Mam złą wiadomość. Znaczy zła i dobra.
Nadal nic?
Zła jest taka, że to nie jest masa.
Mhm.
Zobacz, na desce znowu czysto. I to jest najgorszy moment dla mechanika. Nic nie zrobił, a samochód się naprawił.